Zadanie dziewiąte. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których podane równanie x kwadrat odjąć m minus cztery x plus m kwadrat minus siedem m plus dwanaście równa się zero. Ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste, x jeden oraz x dwa, spełniające podany warunek. No i teraz tak, jakieś założenia. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o mm, dwóch, jeżeli mówimy o dwóch rozwiązaniach rzeczywistych, jeszcze różnych, to na pewno delta będzie większa od zera. No i to będzie nasz drugi warunek. No zacznijmy może od delty, będzie łatwiejsze, szybciej nam pójdzie. Pamiętamy, że delta to b kwadrat minus cztery a c, przy czym naszym a jest jedynka, naszym b jest minus m minus cztery, a naszym c jest m kwadrat minus siedem m plus dwanaście. No to zapiszmy, że nasza delta, nasza delta równa się b kwadrat, czyli minus m minus cztery kwadrat, minus cztery razy jeden i razy c, czyli m kwadrat minus siedem m plus dwanaście równa się. I teraz tak, minus do kwadratu podniesiony da nam plus, więc zapiszmy od razu, że mamy m kwadrat minus osiem m plus szesnaście z wzorów skróconego mnożenia. To mamy minus cztery razy m kwadrat, czyli minus cztery m kwadrat, minus cztery razy minus siedem to plus dwadzieścia osiem m i minus osiemdziesiąt cztery, czyli cztery razy osiemdziesiąt cztery oczywiście, czterdzieści osiem, cztery razy dwanaście i to się równa minus trzy m kwadrat dodać dwadzieścia m, no i szesnaście odjąć czterdzieści osiem, czyli minus trzydzieści dwa i to ma być, to ma być większe od zera. Jeżeli tak, no to powiedzmy delta z gwiazdką, czyli wchodzimy jakby poziom wyżej.
No i podobnie, naszym a jest minus trójka tym razem, naszym b jest dwadzieścia, a naszym c jest minus trzydzieści dwa. No i piszemy b kwadrat od razu czterysta minus cztery razy minus trzy i razy minus trzydzieści dwa, czyli czterysta minus minus i minus, nieparzysta liczba minusów, więc będzie minus trzysta osiemdziesiąt cztery, czyli szesnaście. No i w takim razie m jeden będzie równe minus b, minus b, czyli w naszym przypadku minus dwadzieścia, minus pierwiastek z delty z gwiazdką, czyli cztery przez dwa a, czyli dwa razy minus trzy. Mamy minus dwadzieścia cztery minus sześć, czyli cztery całe. I m dwa to będzie różnica tylko w znaku. No i dostaniemy minus szesnaście minus szóstych, czyli plus osiem trzecich. Narysujmy sobie teraz parabolę skierowaną ramionami w dół. Skierowaną ramionami w dół. Tu pamiętamy, że mamy minus trójkę. Ma być tylko większe, więc nie będzie tej równości. osiem trzecich mniejsze od czterech, więc po lewej stronie to, co jest pod osiem, jest na minusie, to, co jest nad osiem, jest na plusie. No, nas interesuje wszystko to, co jest dodatnie, czyli możemy sobie zapisać przedział tutaj m należący do przedziału od ośmiu trzecich do czterech całych. I to jest pierwsza część naszego zadania. No i teraz pamiętamy o naszym drugim założeniu. X jeden do potęgi trzeciej dodać x dwa do potęgi trzeciej, mniejsze od pięciu x jeden do kwadratu razy x dwa, dodać pięć x jeden razy x dwa do potęgi drugiej. No i z czego będziemy tutaj korzystali? Może zapiszmy sobie od razu na samej górze tutaj przypomnienie krótkie. Wzory Vieta x jeden razy x dwa to jest c przez a, a x jeden dodać x dwa to minus b przez a. No to jeżeli tak, to trzeba to jakoś powiązać i w jakiś taki podobny sposób to porozpisywać. No to już może nie przepisując tej lewej strony, chociaż możemy to od razu zapisać. Pamiętamy, że x jeden do potęgi trzeciej dodać x dwa do potęgi trzeciej, więc suma sześcianów może być zapisana trochę inaczej.
Mamy x jeden dodać x dwa razy w nawiasie pierwsze do kwadratu podniesione minus iloczyn i kwadrat drugiego. I to ma być mniejsze. I teraz od czego możemy sobie zapisać, że to będzie pięć x jeden razy x dwa i razy x jeden dodać x dwa. No i teraz przenieśmy sobie wszystko na, na jedną stronę i zapiszmy od razu, że to jest x jeden dodać x dwa razy i teraz tak, x jeden kwadrat odjąć x jeden, x dwa dodać x dwa kwadrat i od razu minus pięć x jeden, x dwa i to ma być ujemne, czyli mniejsze od zera. No w kolejnym kroku uprośćmy to trochę. Napiszmy, że to jest x jeden kwadrat dodać x dwa kwadrat i minus sześć x jeden, x dwa, nie większe, tylko mniejsze od zera. No, my pamiętamy taki wzór skróconego mnożenia, gdzie a dodać b do kwadratu było równe a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. No i nas interesuje to, że tu był plus. Jak tu był plus, to możemy zrobić dokładnie to samo. Dokładnie to samo możemy zrobić tutaj. No to działamy. x jeden dodać x dwa. I teraz tak, x jeden kwadrat dodać dwa razy x jeden razy x dwa dodać x dwa kwadrat. Jak dodaliśmy dwójkę, czy w zasadzie dwa x jeden x dwa, to musimy to jeszcze odjąć i pamiętamy, że jak zapiszemy minus dwa, to żeby nie zapomnieć jeszcze o tej minus szóstce, tak? sześć x jeden x dwa ma być mniejsze od zera. To jeszcze raz przepiszmy sobie ten pierwszy nawias. W drugim możemy już zapisać, że to jest nic innego jak x jeden dodać x dwa kwadrat i minus osiem razy x jeden razy x dwa i to ma być mniejsze od zera. Co dalej? Myślę, że na tym etapie możemy już skorzystać z tych naszych wzorów, wzorów Viete'a. Może sobie zapiszmy je jeszcze raz tutaj niżej, żeby były widoczne obok. x jeden razy x dwa to jest c przez a, a x jeden dodać x dwa to jest minus b przez a.
Zmieńmy z powrotem kolor. No i x jeden dodać x dwa, no to widzimy, że to jest minus b przez a razy ta sama suma podniesiona do potęgi drugiej, czyli minus b przez a do kwadratu i minus osiem razy iloczyn, czyli razy c przez a, ma być mniejsze od zera. I teraz możemy tu próbować to upraszczać, kombinować, ale na tym etapie możemy już zauważyć, że a jest równe jeden. Skoro a było równe jeden, to tą naszą nierówność możemy zapisać jako minus b razy b kwadrat minus osiem c mniejsze od zera. No i teraz tak, ile wynosiło b? Jeżeli b wynosiło minus osiem, minus m minus cztery, to b będzie wynosiło m minus cztery. Teraz to samo b do potęgi drugiej, no to jeżeli do drugiej, to tego minusa nie musimy uwzględniać. To jest m minus cztery do potęgi drugiej i minus osiem c. Pamiętamy, że to było m kwadrat minus siedem m plus dwanaście. I pamiętamy, że to ma być ujemne. No to piszemy dalej. M odjąć cztery. To możemy to rozpisać. M kwadrat minus osiem m dodać szesnaście. Odjąć osiem m kwadrat minus osiem razy minus siedem to pięćdziesiąt sześć na plusie i minus osiem razy dwanaście to minus dziewięćdziesiąt sześć. No to redukcja wyrazów podobnych. M kwadrat odjąć osiem m kwadrat to jest minus siedem m kwadrat. Minus osiem dodać pięćdziesiąt sześć to jest plus czterdzieści osiem m. I szesnaście odjąć dziewięćdziesiąt sześć to jest minus osiemdziesiąt, mniejsze od zera. I teraz tak, na tym etapie zajmijmy się tylko tym drugim nawiasem. No to policzymy sobie deltę. Delta to jest b kwadrat, czyli czterdzieści osiem do potęgi drugiej minus cztery razy minus siedem i razy minus osiemdziesiąt, czyli czterdzieści osiem odjąć dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. Do pięćdziesięciu brakuje nam dwa do kwadratu zero przecinek cztery. trzy minusy, więc odjąć.
osiem razy siedem, pięćdziesiąt sześć, szesnaście, dwa tysiące dwieście czterdzieści, jeszcze sekundę. Tak, czyli otrzymamy sześćdziesiąt cztery. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest osiem. No to oznacza, że M jeden będzie równy minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus pięćdziesiąt sześć minus czternaście, czyli cztery całe, i M dwa będzie równe minus czterdzieści osiem dodać osiem przez dwa razy minus siedem, czyli minus czterdzieści minus czternaście, czyli plus dwadzieścia siedem. No i tu też mamy czwórkę, tak? No to w zasadzie mamy do narysowania wielomian. To narysujmy go. Zaznaczmy sobie nasze, nasze rozwiązania, czyli dwadzieścia siedem. Ono jest jednokrotne i czwórka, która jest dwukrotna, czyli krotność jest parzysta. No i co robimy? Najwyższą potęgą jest m do trzeciej. Przy m do trzeciej stoi współczynnik o e, wartości ujemnej, więc idziemy od dołu. Z prawej strony od dołu. Czwórka ma krotność parzystą, więc odbijamy. I dwadzieścia siedem ma krotność nieparzystą, więc przechodzimy na drugą stronę osi. No i to, co jest nad osią, jest dodatnie, to, co jest pod osią, jest ujemne. A my mówiliśmy, że to ma być mniejsze od zera. Mniejsze, czyli zera też nie wchodzą w grę. No to dla nas to będzie ta część i ta część. No to zapiszmy, że m należy do przedziału dwadzieścia siedem do czterech i cztery do plus nieskończoności. I to jest nasza druga część. A z pierwszej części pamiętamy, że to był przedział osiem trzecich do czterech całych. Czyli zapiszmy sobie jeszcze raz tu jedynkę. No to w końcu jaka będzie odpowiedź? To my szukamy części wspólnej, czyli bierzemy wszystko, wszystko razem teraz, umieszczamy na jednej osi. Czyli tak, osiem trzecich z tych wartości będzie wartością najmniejszą. Tu piszemy osiem trzecich. Gdzieś tam po drodze będzie czwórka. I to jest nasza jedna część. No i teraz dwadzieścia, dwadzieścia siódmych gdzieś po drodze tu będzie.
do czterech całych i cztery całe do nieskończoności. No to widać, że częścią wspólną, a zarazem rozwiązaniem będzie przedział od dwudziestu siedmiu do czterech całych i to jest koniec naszego zadania. Czyli jeszcze raz pokrótce. Wiemy, że jeżeli mamy mieć dwa rozwiązania, to delta ma być dodatnia i jeżeli spełniony ma być warunek, to musimy to jakoś rozpisać. Rozpisujemy deltę, sprawdzamy, kiedy ona będzie dodatnia, dla jakiego m. Tu mamy zależność od m, którą musimy dalej gdzieś tam powiedzmy rozpisać. Otrzymujemy jeden przedział. Z drugiego warunku za pomocą wzorów Viete'a upraszczamy to, żebyśmy mogli w jakiś sensowny i prosty sposób to dalej przeliczyć. Otrzymujemy wielomian, w zasadzie nierówność wielomianową. Rozwiązujemy nierówność i pamiętamy, że na końcu spełnione musi być wszystko, tak? Jednocześnie pierwszy i drugi warunek, stąd ta część wspólna, czyli przedział m należący do dwudziestu, do przedziału od dwudziestu siedmiu do czterech całych. I to jest koniec zadania.